Witam, pozdrowienia, śledztw podziemia, to nie ciemna strefa, ani hardkorowy rap. Piwnica underground, tu muzyka gra. Kiedy jeszcze fesa, to tylko lawasz, o poranku maszt. Wczoraj lekko piany jak pirat, dziś unikam kac, paląc grac, mam na wszystko czas. Kręcę to jak wałek, kręcę ja oraz ziomale, kręcę blanty w mojej ręce, chociaż mógłbym jeździć mercem, ale nie chcę. Morfik chwyci cię za serce.
Znowu jointy, od 2 lat palę sobie mosty. Jestem prosty człowiek, więc po prostu powiedz, zanim poniat spłonie, przejdziemy we dwoje się. A znowu jointy, piąty rok, a ja dalej palę mosty. Jestem prosty człowiek, chyba znam odpowiedź, więc po prostu powiedz, jeśli jesteś nią.
Jestem pilotem, a na stole jest rakieta. Wchodzę do niej luźno, się nie spinam po tabletach. Po bibułkach została tylko plama na stole. Dzisiaj już nie palę, dalej jestem astronomem. Spoglądam w gwiazdy, lubię wąwozy, lubię czarne dziury i mam rude, długie włosy. Zrobię z nich warkocze, salto sobie skoczę. Ona krzyczy Rico i otwiera swoje krocze.
Ciężko się czuję nad wyraz, jak dobrze się przyjrzysz, to zobaczysz grymas. W dłoni roluję już tipa, chciałbym gdzieś ruszyć na tripa, pogoda ze mną pogrywa. Nie chcemy dać jej dziś wygrać, wołam ekipę na grilla. Pijany freestyle ozdabia gitara, myślami jestem z daleka od miasta.
Przemierzam przez miasto, w którym mówi się, że dwóch na balet biło was 100. Znak stop, joint kanapa i film. Lala leży obok, Netflix to jest styl VIP, obok zawiera w sobie THC. Od lat deal, wieczny chill dla tych chwil, Ali weź ten beat mil, krótko mówiąc double kill. Od lat deal, wieczny chill dla tych chwil, Ali weź ten beat mil, krótko mówiąc double kill, double kill. Co by nie było, by było nam dobrze, wyrównany stan. Chodzi to postęp, ciągle tu rosnę, progres, nigdy z tego nie wyrosnę. Jedyne co nam zostało, dobrać dobry vibe wokół i kto to poczuł z nami parę dalej jest ruchu w tłoku. Boom, pow, hokus pokus, roi się od pokus. Jedna złota rada to jest ten stał fokus. Zachowaj zdrowy kręgosłup.
Ha, ha, ha. Są kwestie różne, gdzie tam? Mam wyjechać jutro. Nie mam prawka, jeżdżę ciągle furką. Taka plota leci znowu na podwórko. Młody Fifi niewyspany, bo się bawi z twoją suczką. Biorę plik, łączę spliff z kolą. One się dwoją i troją. Zajebka znowu jest srogo. Bez odbioru tryb samolot.
Znowu jointy, od 2 lat palę sobie mosty. Jestem prosty człowiek, więc po prostu powiedz, zanim poniat spłonie, przejdziemy we dwoje się. A znowu jointy, piąty rok, a ja dalej palę mosty. Jestem prosty człowiek, chyba znam odpowiedź, więc po prostu powiedz, jeśli jesteś nią.